No, zostało mi tylko 7 minut na opowieść o czymś. Na tę chwilę i tak, postaram się to szybko opowiedzieć i sprawnie. Co to ja sobie wymyśliłem te weselniaki? Jak ja widziałem, jak na YouTubie coś tam napiszę, nie? No to jak ktoś czegoś szuka i w ogóle to wejdzie, nie? Jak ja bym napisał odkład, coś tam, starter i tak dalej, nie? Jak robię, no to zaraz miał tych odsłonięć tyle z tych filmików tam, nie? Innych. No. A jak ja napisałem weselniaki, to już dupa, nie? Haha, no, bo ja sobie to wymyśliłem sam, te weselniaki, nie? Moje. No, to nic innego nie jest jak ulik weselny. Tylko że po prostu, ja uważam, że jak są te uliki weselne jednoramkowe, dwuramkowe, to takie, nie? 1/4 wielkopolskiego. To ja uważam, że jak ktoś niechlujnie, znaczy, no, ktoś podłoży matecznik świeżo po zasklepieniu do takiego zendera, nie? No to jak nie ma tam porządnej ilości tych pszczółek, a w ogóle nawet jeśli ona jest, no to nie ma żadnych barier, osłon i ten po prostu matecznik, on nie jest porządnie wygrzany. I to już jest koniec. To już jest koniec w tym momencie, nie? I dlatego ja, jak robię, to ja po prostu, ja nie świruję, ja nie potrzebuję tego wszystkiego, tych wszystkich ulików i tak dalej, bo ja tego nie robię specjalnie, tych matek, tylko ja robię na własne potrzeby, nie? No, na to, żeby te rodziny podzielić i tak dalej. To mi to wystarcza, ewentualnie później tam jakieś matki, nie, sepetuję i wtedy te ostateczne tam wymiany sobie robię, nie? No, ale to, zobaczycie, ja na pewno będę robił, ale w zeszłym roku to już Ewelina mówiła, weź to daj spokój z tym, nie? <laughs> No, mi się tak podobało. No, ciągle, nie? No. I ten. <laughs> I co? I te weselniaki właśnie, słuchajcie, jak ja to podzielę tą zbitą na dwa korpusy tą rodzinę, ona mi zrobi te mateczniki, pach, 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 ja to dzielę, nie? No to ja od razu na tych ramkach przekładam sobie te pszczoły nawet bez trząsania. Jak ja to zrobię bardzo rychło rano, przed ich lotami, słuchajcie, nie? To ja o 5:30 tam już jestem. No to ja w ogóle nie muszę tych pszczół ani trzepać, ani nic ich nie ma w locie, nic, nic. Ja tą rodzinę po prostu na tych ramkach poprzekładam do tych moich trzech obok, nie? Porozdzielam to jakoś tam, trzech, czterech, no nie wiem, różnie, nie? Jak tam sobie przygotuję dzień wcześniej, wieczorem. Bo od razu ja sobie to stawiam wieczorem, dzień wcześniej i jadę wtedy rano, przychodzę i już jest, nie? No. Wtedy, jak ja to zrobię na te 3-4 ramki, to jak ja podłożę ten matecznik, czy tam dwa, nie? To słuchajcie, to ta matka, ona jest unasieniona szybko, słuchajcie, niewiarygodnie szybko, ona jest przygotowana szybko, to się wszystko dzieje szybko. Jak ja miałem w Zenderze, to to nie było to, nie? A jak my widzimy ten potencjał matki, to jest bardzo ważne, jak ona uruchamia się z wiosny, słuchajcie, z wiosny, to jest to samo wtedy. To jest ona w Zenderze, czy tam w jakimś innym badziewiu dwuramkowym małym, ona nie ma szansy dać od razu takiej masy czerwiu. My tego nie widzimy, że ona ma to jeps w stosunku do pszczół, nie? I to mnie wzburza w tych wszystkich tych gównach takich.
I jak my zrobimy coś w taki sposób właśnie, że my od razu damy te porządne, tak jak robimy nasze ule, a nie, że ule mamy tu tak, a tu inne. Nie? Tylko robimy to wszystko na tym, co my bazujemy, bo my chcemy taką pszczołę, jaka będzie funkcjonować na naszych ramkach, a nie na tym uliku jakimś tam małym. No, więc my od razu, jak mamy te 3-4 uliczki pszczół, nie? To jak my od razu to, słuchajcie, wrzucimy i ona się unasieni. Jak my widzimy, że ona na tyle, ile jest zdolności tych pszczoły, to ona zrobi jeps, nie? No to słuchajcie wtedy, nie? To wtedy my widzimy potencjał tej matki. I my wiemy, że jak ona nam wyjdzie z wiosny, to na tyle jak z pszczół ona zrobi to jeps, nie? I wtedy od razu widzimy, nie? Jaki tam są te pszczoły, jak się zaczynają wygryzać, jak funkcjonują dalej, co się z tym dzieje, nie? No. I to jest właśnie to najciekawsze. Słuchajcie, muszę skończyć, przyjechała Ewelina. Gdzieś jedziemy razem. Ale no to jest właśnie taka historia, gdzie ja to widzę w internecie, słuchajcie, non-stop. I oni nie są w stanie stwierdzić po tych małych ten i oni wam sprzedadzą taką matkę, słuchajcie, ale oni nie są w stanie stwierdzić, jak ta matka się zachowuje przy tym takim jeps. Nie? No. Tylko no co za problem jest dla niej to małe tam, nie? Zadziergać. My jesteśmy tylko...
On nie jest normalny.
My jesteśmy tylko w stanie ocenić i zobacz, ile minut mi tam zostało.
No starczy już, starczy.
No dobra, koniec. Będę później opowiadał, bo te weselniaki to jest ciekawa rzecz, że my musimy wrzucić tą matkę nieunasienioną, porządną ilość pszczoły. I to jest koniec.